Rich Mind and Heart – starożytna mądrość spleciona z nauką. Zanim zaczniemy, pamiętaj, Hildegarda z Bingen, urodzona w tysiąc dziewięćdziesiątym ósmym roku, zmarła w tysiąc sto siedemdziesiątym dziewiątym roku. Była nie tylko mistyczką, ale także uzdrowicielką i badaczką swoich czasów. Została ogłoszona świętą i doktorem Kościoła. Około roku tysiąc sto pięćdziesiątego spisała swoje obszerne dzieło Physica, księgę, która do dziś ceniona jest również poza religią, ponieważ opisuje naturalne leczenie, dietę i środki, które współczesna nauka wciąż potwierdza. Na przestrzeni wieków odnotowano wiele uzdrowień u osób, które kierowały się jej wskazaniami, stosując zdrową żywność i naturalne suplementy opisane w Physica. Każda roślina, kamień czy element natury niesie w sobie moc przywracania równowagi i zdrowia. Mądrość Hildegardy łączy wiarę i rozum, ducha i ciało, czyniąc ją jedną z najbardziej niezwykłych postaci w historii. W tej serii filmów w ramach Rich Mind and Heart doświadczysz treściwego skrótu metod i produktów, które Hildegarda opisała w Physica. Niech ta seria filmów służy Ci jako szybki przewodnik w leczeniu ciała i duszy, w zależności od potrzeb. Witaj ponownie w serii Physica Hildegardy z Bingen. Dziś zajrzymy do drugiego zboża, które Hildegarda polecała, do owsa. Dla niej był on pokarmem nie tylko ciała, ale i lekarstwem dla duszy. Część I. Hildegarda cytat i parafraza: owies ogrzewa, wzmacnia i daje dobrą cerę. Kto cierpi na smutek, niech spożywa owies, a smutek w nim osłabnie. Owies przynosi siłę, rozluźnia napięcia i rozwesela duszę. Znaczenie owies Hildegarda traktowała jako zboże lecznicze, szczególnie w stanach melancholii, zmęczenia i braku radości. Widzimy, że już w dwunastym wieku opisywała jego działanie antydepresyjne. Zastosowania polecała owies w postaci kaszy, zupy oraz kąpieli owsianych dla skóry. W jej podejściu owies działał jednocześnie od wewnątrz i na zewnątrz człowieka. Część druga. Komentarz współczesny w oparciu o dzisiejszą naukę. Współczesne badania potwierdzają, owies jest źródłem beta-glukanów obniżających cholesterol. Stabilizuje poziom cukru, zawiera witaminy z grupy B wspierające układ nerwowy, jest bogaty w minerały cynk, magnez, żelazo.
Uzdrowienie organizmu owies poprawia odporność, działa wyciszająco i redukuje stres, wspomaga zdrowie skóry i włosów, łagodzi stany lękowe i wspiera koncentrację. Praktyka na co dzień: możesz wprowadzić owies jako owsiankę na śniadanie, płatki owsiane z owocami, mąkę owsianą do wypieków, kąpiel owsianą na uspokojenie i regenerację skóry. Most duchowy Hildegarda pisała, że owies rozluźnia smutki. Dziś wiemy, że wspiera produkcję serotoniny i reguluje poziom kortyzolu. Owies dosłownie pomaga w odzyskaniu radości, tak jak intuicyjnie zauważyła Hildegarda. Drogi słuchaczu, pamiętaj, że ta mądrość była przez wieki tłumiona, aby powstrzymać cię przed podnoszeniem swojego ciała do pełnego potencjału. Pamiętaj, gdy ciało się wznosi, duch również się unosi. Idą one zawsze razem. Dziękuję ci, że znalazłeś czas, by wysłuchać tego odcinka. To znak twojej drogi przebudzenia i wyższej świadomości. Tak jak mądrość Hildegardy prowadziła ludzi przez setki lat, tak i my pragniemy przekazać ją kolejnym pokoleniom, pokazując, że jej nauki wciąż pozostają aktualne także dziś. Jeśli chcesz odkryć produkty inspirowane naukami Hildegardy, odwiedź polecane niezależne sklepy wymienione w opisie. To nie są linki afiliacyjne, lecz jedynie źródła, które uważamy za oferujące najlepszą jakość, zgodną z tradycją Hildegardy.